Kościół parafialny w Głogówku na miejscu starszej budowli ufundował ponoć około tysiąc trzysta pięćdziesiątego roku książę opolsko-raciborski Fryderyk. Trzy dekady później kościół tutejszy podniesiono do godności kolegiaty. To właśnie z tego okresu pochodzi zasadniczy zrąb konstrukcji świątyni. Kolegiatę rozwiązano w następstwie najazdu husyckiego, który w tysiąc czterysta dwudziestym ósmym roku spustoszył miasto. Efektem odbudowy kościoła po tych zniszczeniach jest sklepienie sieciowe w prezbiterium, odtworzone w końcu piętnastego wieku według o stulecie starszego pierwowzoru. Gromadzone przez pokolenia wyposażenie przepadło w tysiąc siedemset sześćdziesiątym piątym roku, gdy wielki pożar miasta strawił tę świątynię. W ciągu pięciu lat, poczynając od tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku, proboszcz tutejszy Antoni Borek za pieniądze właścicieli Głogówka von Oppersdorffów zainicjował dzieło gruntownej barokizacji budowli. Twórcami tego dzieła byli Franciszek Antoni Sebastini i Jan Józef Schubert. Ten pierwszy naprawdę nazywał się Sebesta i, podobnie jak Schubert, był rodowitym Morawianinem. Sebastini dostał zadanie pokrycia całego wnętrza kościoła polichromiami. Powstał efekt architektonicznego retuszu gotyckiej struktury, nadający wnętrzu wrażenie barokowej jednolitości stylowej. Przy bliższym obejrzeniu okazuje się jednak, że ingerencja w średniowieczną konstrukcję była dość powierzchowna. Sklepienie pozostało gotyckie o przekroju ostrołukowym, skuto tylko żebra, które w późnym gotyku nie pełniły już roli nośnej. Sebastini uzyskał w ten sposób wielką powierzchnię do stworzenia jednolitej kompozycji malarskiej. Osobliwością głogóweckiej fary jest stworzenie w gotyckim wnętrzu właściwego późnemu barokowi nastroju współgrania wszystkich elementów wystroju, polichromii, rzeźby, snycerki ołtarzy, ławek i detalu sztukatorskiego. Na sklepieniu prezbiterium, w polach pomiędzy żebrami, Sebastini umieścił personifikację cnót kardynalnych. W otoczeniu igrających aniołków, girland i wazonów. Na ścianach prezbiterium sceny z życia patrona kościoła świętego Bartłomieja ujęte w bogate, malowane ramy. Tu święty uwalnia od złego ducha córkę Polimiosa oraz poniżej scena skazania Bartłomieja na śmierć.
Małe, monochromatyczne scenki malowane en grisaille ukazują setnika z Kafarnaum i robotników w winnicy. Na północnej ścianie prezbiterium umieszczono jeszcze lożę kolatorską von Oppersdorffów. Na sklepieniu nawy głównej nawiązanie do tematyki malowideł z prezbiterium. To aniołowie adorujący w niebie świętego Bartłomieja, rzecz charakterystyczna. Usunięto gotyckie detale architektoniczne, na ich miejsce wprowadzając malowaną architekturę. Wszystko po to, by uzyskać wrażenie głębi otwierającej się na świetliste niebo wyczarowane na sklepieniu. Centrum kompozycji, źródłem światła, jest Bóg. Ku niemu aniołowie niosą skórę świętego Bartłomieja, atrybut jego męczeńskiej śmierci. Wszystko to w otoczeniu ornamentów rokokowych, które niepostrzeżenie z malowanych przeistaczają się w plastyczne stiuki. W tej technice wykonano niemal pełne rzeźby ojców Kościoła, świętych Grzegorza Wielkiego, Hieronima, Ambrożego i Augustyna. Uzupełnieniem wystroju rzeźbiarskiego nawy są statuły niezmiernie popularnych w osiemnastym wieku świętych Jana Nepomucena i Franciszka Ksawerego. Zaś pod chórem muzycznym umieszczono postacie świętej Heleny oraz jej syna, cesarza Konstantyna. Z głównym wątkiem ideowym współgrać musiała tematyka przedstawień w wielkim ołtarzu. Ta brocząca krwią scena odarcia ze skóry świętego Bartłomieja wyszła spod pędzla Sebastiniego. Klamrą zamykającą prezbiterium są bliźniacze konstrukcje ambony i chrzcielnicy. Nad chrzcielnicą wyobrażono postacie pierwszych rodziców, Adama i Ewy, stojących obok globu opasanego przez węża. Zaś na baldachimie dostrzeżemy jeszcze scenę chrztu w Jordanie. Także na ambonie posługiwano się symboliką.
Figurki młodzieńców dzierżą owieczkę, paś owieczki moje. Oraz kościół zbudowany na opoce. To wszystko odnosi się do słów Chrystusa kierowanych do świętego Piotra, tego, którego wyobrażono na baldachimie w chwili, gdy Jezus wręcza mu klucze. Rzeźby i płaskorzeźby są dziełem wspomnianego już Schuberta, jak ta przedstawiająca nawróconego łotra przysiadłego na zaplecku konfesjonału. Ale nie tylko barok odnaleźć można w tej świątyni. Przy północnej ścianie prezbiterium około tysiąc czterysetnego roku wzniesiono kaplicę, która z czasem stała się mauzoleum panów tutejszych von Oppersdorffów. Gotyckie sklepienie o charakterystycznym, przekoszonym rysunku żeber dekorują wsporniki, konsole, z których te żebra zdają się wyrastać. Znajdziemy tu wizerunki zwierząt i ludzi, które tworzyć musiały jakiś schemat symboliczny, ale dziś nie umiemy odczytać go bez wątpliwości. W tysiąc sześćset trzydziestym czwartym roku wykonano okazały nagrobek Jerzego trzeciego von Oppersdorffa i jego rodziców. Twórcą był włoski rzeźbiarz Sebastian Sala, autor takich dzieł jak nagrobek Piotra Opalińskiego w wielkopolskim Sierakowie czy rzeźb nagrobnych Ligęzów u Bernardynów w Rzeszowie. Oprócz nazwiska twórcy z Rzeczpospolitą i polskim kręgiem kulturowym głogówecki nagrobek łączy jeszcze materiał, z jakiego wykonano jego oprawę. To ulubiony kamień dekoracyjny polskiego baroku, czarny marmur dębnicki. Jeszcze jedno. Czytelnikom Sienkiewiczowskiego Potopu warto może przypomnieć, że to właśnie w głogóweckiej farze pan Andrzej Kmicic po wysadzeniu szwedzkiej kolubryny pod Częstochową miał widzieć leżącego krzyżem Jana Kazimierza. To właśnie w Głogówku, przez Sienkiewicza nazywanym Głogową, a przez Niemców Oberglogau, przez kilka tygodni przebywał król polski uchodzący z Warszawy przed Karolem Gustawem. Dziś, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, Głogówek jest jednym ze znaczniejszych na Śląsku Opolskim ośrodków mniejszości niemieckiej. Ślązacy przyznający się do niemieckich korzeni modlą się w tym kościele obok Ślązaków mówiących po polsku i tych, którzy osiedli tu po wygnaniu ich z ojcowizny, za linią Curzona. Ot, jeszcze jeden chichot historii. A wszystko to w cieniu wdzięcznej budowli o nader rzadkiej urodzie.
Fara Świętego Bartłomieja w Głogówku na Opolszczyźnie.